Dzisiaj gramy z Pixel Guy w Minecrafta. Na moim i na jego kanale będzie. Czekaj, wchodzimy na mój ten serwer, który wam pokazywałem w moim odcinku. No. Ale ty mnie subskrybujesz?
Tak.
No to będzie... A, i piętro robimy. Nie Dobra.
A ja nie mam twojego świata.
Ty nie masz. Był.
No to nie mam.
Dobra, ja muzyczkę muszę włączyć.
No co?
Siemanko, znowu jestem. Okej. Co tu Tor robi? Mam nadzieję, że to nikomu nie przeszkadza w bibliotece. Ale okej. Kurde.
Ja nie mam swojego świata.
Nie. Jesteś połączony w ogóle z Wi-Fi?
Tak. Ej. Po co ty mnie nie podpala? W dzień się nie spalają.
Cicho. Kurde.
Chodź, poprosimy panią, żeby tobie dała internet, a ja mam kartę.
Co masz kartę? A ja mam internet. Chodzi o to, ja byłem połączony z tym. Z Wi-Fi z Bartkiem. Kurde. Kurde, nie chciałem tego zrobić.
No,
Może z tepelikiem się połączymy.
nie, już jestem dobra, jestem z biblioteką.
Jesteś biblioteką? Super. Karczemki są tutaj. Kurde, będę musiał klip dodać. No nie mieszkam na karczemkach i co?
No w sumie.
To i tak to moja szkoła tylko ogląda, wiesz?
W sumie. Po co
Jezus Marian. Dobra, ty wiesz się łącz wreszcie.
Wiesz, że już na kilku odcinkach mama do mnie dzwoniła?
Serio?
I ja dzwoni, a ja wtedy stopuję i już do tego odcinka nie mogę powrócić.
Serio?
No. Nie głupie. Cześć. Nie gadaj, że to się pali.
To się pali.
O! Tak się dalej nie spali.
No. No i nie mogę teraz wejść z tego mobila i no.
Co jest? Nie możesz w niego wejść. Co to się ładuje? O, kliknij to.
No wiem.
Dobra. Te piętro będziemy robić. Następne. Te piętro będzie takie dziadowskie jak twoje. Mi się chce z tobą. W ogóle jest nas biblioteka?
Wywaliło mi z tego.
Jezu.
To nie idźmy do biblioteki, tylko...
Z TP-linkiem.
Nie, chodźmy na przykład pod salę od przyrody.
Tam jest echo.
No tak.
Bo jest pusto. Lekcja jest.
Dobra. Chodź pod Tepelinka.
Dobra, tylko czekaj. Zaraz się zastop. Bo tutaj już zbuduję. Dobra. Dobra, on już joinował do mnie.
I
Tylko wchodź na górę tego piętra. Tylko głośno mów. Bo inaczej nie słychać.
siemanko, tutaj nowy odcinek, a ja jestem dziś w lesie, tylko muszę sobie wziąć potkę na ten.
Noc.
No, Night Vision.
A właśnie jaka jest?
Night Vision musi być.
Czyli która? Czy to nie nagrywacie? Czekaj.
No i jestem zgubiony.
Gdzie to jest?
O, widzę te twoje oceloty wszystkie.
Gdzie to jest? Która to? Czekaj.
Pierwsza koło wody.
To ta?
Tak.
A.
A ja mam lagi przez te twoje oceloty. Całe.
Ty zdechnij.
Czemu na ocelotach jest świnia? Mam takie pytanie.
Cicho wlazła sobie tu.
<laughs> Tak, gdzie przez
Tak.
płot wlazło.
Tak.
<laughs> Umie latać.
Tak.
Elo. Z czego mam to budować? Z tego.
Z tego, z czego, co, gdzie ty jesteś? O, tutaj jest.
Tego z tego.
Mogę powiedzieć siema.
Dobra, tutaj jest obok... Jezus.
Lama TV i wywaliło mnie z serwera.
No. No nie gadaj.
Ale to jest Lama TV,
No, siema, siema. Oglądajcie mnie też.
link do jego kanału będzie w opisie.
Nie będzie w opisie, nie umiem dodawać w opisie.
Będzie, ja też dodam swój.
Będzie.
Będzie, wiesz gdzie?
Ja wiem.
Na subskrypcję. Sprawdźcie u mnie na subskrypcję.
Ale a wiesz, że nie da się, bo ten... A nie, da się,
Na telefonie w opisie nie da się.
ale da się, możesz przez komputer wstawić.
Ja umiem w opisie. No.
A jutro będę, bo na godzinę na tym siedzieć.
Nie.
Na 5 minut.
5 minut, weźmiesz Ctrl V.
Jutro.
No nie chcę tej drewnianej linka.
A nie, ja jestem z biblioteka.
Jestem też z biblioteka już. Musiał to wyciąć.
To dołączasz do nas?
A on też nagrywa?
No.
Tak. Weź te buty.
On ma coś walić.
Przepraszam, 013. Jakieś dzieci są.
No.
Bachorze. No. Już widzę, że bardziej ten domek.
O, jest tu. Dobra.
A ty nie. O, miałem laga przez chwilę, ale jest dobrze.
To dołączasz do nas?
Ale jak?
No normalnie.
No normalnie. W Minecrafcie.
Dobra, na ile chcesz to piętę?
Ja muszę zaraz iść, to nie.
Nie wiem. No.
Na ile chcesz to ten wysokości?
Ale możemy nagrać odcinek na przykład w poniedziałek. A nie, w poniedziałek to późno kończymy.
No spoko.
We wtorek możemy.
Nie, lepiej nagrać sobie jutro.
Nie, bo jutro mnie nie będzie w domu, wiesz?
Nie, mnie też, bo ja
Nie też.
Ja też wyjeżdżam.
wyjeżdżam dziś.
Ja też.
Więc co to jest? Ty, a... Jezus, to już jest takie wielkie?
No.
No to już dach. Ty, a nie lepiej, żebyśmy dokończyli nasz zamek?
No to lecimy z zamkiem.
No to lecimy z zamkiem.
Walić to super, idziemy do domku.
Cicho. Co z tego? Moi rodzice tego nie oglądają.
No ja nie. No moi też.
A co, walić to super.
Nie.
Jest, ale fajne.
Ty, no ja mam laga.
Ale dziadowsko to wygląda pod wodą.
Lepiej teraz to wypij, bo...
Co?
Nie, bo on nie wiem.
Chłopco. Ale głupio to wygląda pod wodą. <laughs> Patrz, ja tutaj już się nie duszę.
Wow.
Patrz, to słowo.
Dobra, ja idę budować zamek.
No ja też właśnie.
Ja buduję moją wieżę.
Jaką wieżę? Przecież budujemy razem wieżę. No ty. Tylko najpierw wymiary.
I gdzie jest ta jego wieża?
Wymiary. Wymiary. Mati, wymiary.
Czego?
Wieży.
Czekaj, już ci podaję.
Blow? Left the game?
No mi wywaliło. Ja muszę wyłączyć OmniSweepa.
Jakiego on mi szuka?
Tego z lewej.
Ej, ile odcinek nagrywacie minutowy?
Nie wiem, pół? Pół.
Dobra, spojrzałem.
A już szybciej będzie, jak sam tego znowu.
No. Dobra, ja muszę znaleźć OmniSweepa.
Ej, co ty mnie na moim kanale produkujesz OmniSweepa?
Tak, to jest bardzo fajna aplikacja.
Tak, która zacina.
To jest gówno.
Czasami.
Czasami. Ale... Dobra, wiem.
8 na 8. Chyba.
Czy macie to pauzował?
Tak, nagrywam. 8 jest chyba na tej wieży, bo zrobiłem ten. Dobra, nie mam twojego świata, bo mnie z neta wywalił.
Dobra, 8 na 9.
To ja zaraz zbuduję kolejną.
No wow, będziemy... Widzisz? A nie, chyba 8 na 8. Nie, tamtą tą budujemy na 8 na 8. Ale na tym trudno się siedzi.
No.
Jezus, na tym się ślizga.
Bo ty masz to masz pod tym.
No, dobra.
Się ja nie dziwię.
Dobra, do czego jesteś podłączony? Do biblioteki?
Do biblioteka. Kurde, badziewie.
Dobra, wejdź na TP-Link. Wejdź na TP-Link.
Kit z tym. Dobra. Cześć. Ja się rozłączam teraz. Dobra, już jestem.
Ja zaraz wbijam, bo mam problemy z Wi-Fi.
A jak ty się Wiesz co, ja kiedyś... Jezus Marian.
Steve, jeszcze 3 minuty, nie?
Ile moje się już nagrywa?
Dobra, lecimy.
12 minut.
Gdzie masz to pokazane?
Tu.
O!
Dobra, ja wykańczam tu wieżę.
O, jestem.
Co ja mam tu jakieś lagi?
No co? Dobra, ty tą wykańczaj, a ja buduję następną.
Ja wykańczam tą o...
Pamiętasz, jak tamtą wyspę zdetonowałem? Pokaż widzę.
Którą? Tą?
No.
No.
Tutaj on tak już zdetonował w ogóle. A właśnie, kto zrobił tą dziurę tutaj?
Ja.
No Stasiek.
Prosiłeś mnie.
To A. Ty co tu TNT robi? Ty tu jeszcze jest.
Ja tu robię wanny.
Ale tu w wodzie to nic nie zrobi, to.
Ja tu wanny nam buduję.
Co? Co ty mnie tam odwalasz w tej wieży?
Nie.
Tak, wanny to ty masz przed sobą.
Nie, patrz, to jest takie magiczne.
Ej, co? O, fajne!
O, patrz.
Ty patrz, jakie to jest...
Kurde, wywaliłem się.
Ty, Jezus, co ty żeś narobił?
Czekaj, ja to muszę naprawić. Odsuń się.
A teraz weź wejdź do tej wanny.
Odsuń się. No patolczy.
<laughs> Odjarałem.
Szku. Skończyłem nagrywać.
No.
Ej.
No kurde, ja to szybko zrobię.
Dobra, jest dalej. A to ma być tak, tu i tu. O, jest dobrze.
Dobra, naprawiłem to.
No i wywaliło mnie przez ciebie.
Ja pizdu! Przeze mnie?
Tak.
Co ja zrobiłem?
I nie wiem, gdzie ja jestem. Czemu jestem na jakimś skydiving?
Nie mógłbyś tą łódkę usunąć, wiesz, tutaj co masz.
Którą?
No tu masz taką waloną. No tu!
Gdzie?
Tu!
A! Głupio się te łódki niszczy. Kurde, nawet zniszczyć jej nie mogę.
Brawo.
Wsiądę do niej.
Dobra, ja to kończę nagrywać.
Popnij sobie.
Dawaj, nagramy to gdzie indziej niż w bibliotece.
Czemu? Widzę, to jest dobrze. Jak dla mnie. Jak teraz cię Wiem!
Nie, możesz przycisnąć. O, odstaw łódeczkę.
Jak no, jak...
A ja sobie oglądam to, co ja nagrałem.
Jej.
Pokaż.
Nie, moje. Jeszcze jem.
<laughs>
Jeszcze jem.
Ty, ale kurde, co to jest? Jezus Marian, co to było? To było takie... Tun, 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 tun.
I to jest
Jezus Marian!
jakaś gra beznadziejna. W ogóle nie kupuję.
Kurde, co ja zrobiłem?
Patryk nagrywa, on jest swój.
Cicho. Bo nie weszłeś od razu na Minecrafta.
Kurde, ja tego nie wrzucę, bo ja tu podałem dużo adresów Wi-Fi.
Ej, kończy ci się ten.
No.
I co z tego, jak jest dzień?
No właśnie.
Chyba.
Ej, dawaj nagrywamy nowy świat na survivalu.
Nie, to będzie bez sensu.
Wcale nie. Więcej wyświetlenia ma survival niż... Co? Ten koleś ci właśnie zjebał odcinek.
Cicho.
I wrócie.
Dobra, siema, ja idę.
Dobra, to już zwalone, usuń to.
Subskrybujcie mnie i tyle.
Coś się boli.
Siema i
Rej!
nazywam się Lama TV.
Ej.
I u mnie też będą jakieś fajne Minecrafty właśnie z panem, jak ty się nazywasz?
I sren. Srajty. Izer.
Izerem.
Nawet nie zna mojej nazwy, super.
No, bo ty ostatnio chyba zmieniałeś.
Coś się boli?
Dobra, z panem Izerem. Do widzenia.
Dobra, pa.
Do widzenia.
To ty mnie ta zawiodłeś.
Do widzenia. Siema. Dominik.
Pa! Okej. Mam plan, jak tą wieżę zbuduję.
Ja mam plan, jak tą wieżę zbuduję.
Dobra. Podniósł się.
Patrz, to będzie oszklone.
Ja się połączę, bo ja idę kratę skasować.
Kurde, co ja zrobiłem? Cicho! Paweł, możesz być cicho? Bo tutaj mam odcinek. Super.